Seniorzy są żywą historią naszego miasta i inspiracją dla nas wszystkich. Dlatego Warszawa będzie wspierać seniorów. Po pierwsze, wystartowaliśmy z programem Aktywny Senior. Dzięki niemu seniorzy mogą uczestniczyć w zajęciach poprawiających ich sprawność fizyczną pod opieką profesjonalistów i bezpłatnie. Po drugie, rozpoczynamy nowy program polityki zdrowotnej, tak zwany bilans siedemdziesięcio i osiemdziesięciolatka. Badania oraz dodatkowe usługi będą dostępne już w drugiej połowie tego roku. Po trzecie, od paru miesięcy osoby powyżej siedemdziesiątego piątego roku życia mogą korzystać z usług złotej rączki, czyli fachowej pomocy w drobnych naprawach opłacanej przez miasto. Po czwarte, zwiększyliśmy budżet programu e-senior. To nauka obsługi komputera, programów oraz bezpiecznego poruszania się w sieci. WarszawaDlaSeniorów to także uniwersytety trzeciego wieku. Dlatego podwyższymy wsparcie finansowe dla tych placówek. Warszawa wspiera też aktywność swoich seniorów. Sukces Centrum Aktywności Międzypokoleniowej Nowolipie sprawił, że podjąłem decyzję o budowie kolejnych dwóch takich centrów na Białołęce i na Ochocie. Dzisiejsze potrzeby osób starszych jutro będą potrzebami nas wszystkich. Warszawscy seniorzy są pełni energii, ale wielu z nich to także osoby schorowane, samotne, potrzebujące opieki. Dlatego wsparcie od miasta jest tak ważne, bo Warszawa jest dla wszystkich.